Dzień dobry. Rozkoszując się pyszną kawą, zapraszam do mojego świata pełnego pasji. Zabiorę Cię w podróż po dietetycznych faktach i mitach i opowiem o swojej praktyce dietetycznej. Nazywam się Maciej Pokarowski, jestem wykładowcą akademickim i praktykującym dietetykiem. Podcast powstaje dzięki uprzejmości Radia Lublin, czyli miejsca, w którym właśnie nagrywam. Kawka w dłoń i działamy. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj bierzemy na warsztat temat dotyczący badań. Badań, które warto wykonać przed wizytą w gabinecie dietetyka, a w zasadzie powiemy sobie, czy faktycznie tak jest, że koniecznie przed spotkaniem w gabinecie dietetycznym trzeba wykonywać badania laboratoryjne. Z pewnością spotkałeś się, drogi słuchaczu, z taką informacją, że przed konsultacją w gabinecie dietetycznym na 100% musisz wykonać badania. Natomiast czy jest tak w praktyce? No nie do końca. Nie do końca, ponieważ jeśli dla przykładu masz insulinoporność, nadciśnienie tętnicze i nadmierną masę ciała, masz nadwagę i potrzebujesz redukcji masy ciała, co znacząco już poprawi twoje zdrowie. To prawda jest taka, że chcąc nie chcąc prowadzisz nie do końca odpowiedni tryb życia. Idąc do dietetyka wprowadzacie konkretne zmiany. Zmiany dotyczące twojego żywienia, zmiany dotyczące aktywności fizycznej. Również dobry dietetyk zwróci uwagę na to, żeby położyć nacisk na odpowiednią regenerację, sen, odpoczynek, czyli działać na kilku płaszczyznach. Zauważ, że w tym miejscu już będzie działo się bardzo wiele dobrego. Bardzo wiele dobrego, co poprawi twoje wyniki badań. No bo najczęściej mamy problem z tym, że dieta obfituje w nadmiar kalorii, nadmiar cukrów prostych, nadmiar tłuszczów trans, nadmiar również sodu, no co w kontekście przywołanego przypadku pacjenta będzie miało kluczowe znaczenie. A wprowadzając jakby te zmiany, no to i tak jesteś w stanie w perspektywie kilku tygodni, no czasami miesięcy, bo to nie jest jakby tak jasno określone, poprawić swoje wyniki badań. Warto mieć faktycznie punkt odniesienia, czyli wykonanie takich badań laboratoryjnych, czy przyniesienie tych ostatnich, które były wykonywane, po to, żeby faktycznie dietetyk zobaczył, w jakiej kondycji zdrowotnej jesteś.
Natomiast sytuacja, w której dietetyk odsyła ciebie z kwitkiem, bo nie przyniosłeś mu wyników badań, no to jest troszeczkę takim nagięciem sprawy, bo za pomocą diety nie jesteśmy w stanie aż tak diametralnie na przestrzeni kilku dni odwrócić sytuację z wynikami badań. Jest to fajna informacja dla dietetyka, dobrze wiedzieć, w jakiej kondycji zdrowotnej jest pacjent. Natomiast to nie jest jakby tak, że przychodzisz do specjalisty, mówię oczywiście wciąż o dietetyku, no i tam, jeśli nie weźmiesz ze sobą wyników badań, nie zrobiłeś ich, no to już popełniasz jakiś marginalny grzech. No zdecydowanie lepiej już by było wziąć jakąś rozpiskę dotyczącą twojego sposobu żywienia, jak odżywiasz się na co dzień, spisać sobie pytania istotne dla ciebie, a wyniki badań dietetyk też powinien zwrócić na ten element uwagę i jeśli robiłeś je dawno, no to po prostu zwrócić uwagę, co warto byłoby zrobić. Także punkt jakby <laughs> na początku i na wstępie jest taki, że fajnie, żebyś miał te wyniki badań, ale jeśli ich nie masz, to nic absolutnie się nie dzieje. Tłumaczę już dokładnie, jakie badania warto byłoby wykonać, a w zasadzie nie tylko przed wizytą u dietetyka, ale generalnie warto było je wykonywać tak minimum raz na rok, nawet raz na pół roku. Pierwszym punktem na pewno będzie poziom glukozy. Glukoza na czczo jest bardzo istotnym wskaźnikiem, głównie z tego względu, że niestety problem z cukrzycą, wcześniej też z insulinopornością jest bardzo powszechny i powinniśmy wyłapywać takie sytuacje, kiedy mamy problemy z glikemią. Generalnie nawet jeśli obserwujesz, drogi słuchaczu, takie problemy z sennością poposiłkową czy takim znużeniem poposiłkowym, to już jest potężny sygnał alarmowy do tego, żeby zadbać o swoje zdrowie. Poza glukozą, takim elementarnym badaniem na pewno jest pomiar ciśnienia tętniczego krwi. Głównie z tego względu, że zgony spowodowane chorobami sercowo-naczyniowymi jest to główna przyczyna zgonów na świecie. Także patrząc nawet na sytuację na oddziałach kardiologicznych, to myślę, że bardzo dobrze widać istotę problemu i warto było to kontrolować, ponieważ to nie jest jakby tak, że nadciśnienie będzie dawało jakieś ogromne objawy. Może dawać objawy w sytuacji, kiedy faktycznie już masz przewlekle, długotrwale problemy z podwyższonym ciśnieniem tętniczym krwi. Kolejnym istotnym parametrem będzie lipidogram i w obrębie lipidogramu mam na myśli oznaczenie cholesterolu całkowitego, trójglicerydów czy cholesterolu HDL oraz LDL. Głównie z tego względu, że ponownie choroby układu krążenia, z czym te wartości lipidogramu bardzo mocno się łączą, to główna przyczyna zgonów i często będą towarzyszyły pacjentom z nadmierną masą ciała, z insulinoopornością, ponieważ tam powikłania sercowo-naczyniowe występują bardzo często.
Morfologia to jest jakby kolejny element, no i tutaj bardzo dużo można z tej morfologii wyczytać. Morfologia jest bardzo tanim badaniem powszechnym i warto również o nią zadbać. Kolejna rzecz to insulina. Głównie z tego względu, że jeśli mamy wartość glukozy na czczo, o której wspominałem na początku, i wartość insuliny na czczo, to jesteśmy w stanie zaobserwować, jak działa nasza gospodarka węglowodanowa. Jest pewien wskaźnik, mianowicie wskaźnik HOMA-IR, który nie jest może zbyt dobrym kryterium diagnostycznym, ale może pokazywać nam wskazania, w jakim sytuacji jesteśmy, jeśli chodzi o tą glikemię. I daje nam to pewien obraz sytuacji, czyli glukoza, insulina to są bardzo istotne badania, które warto wykonywać. Kolejna rzecz to ferrytyna. Ferrytyna głównie w kontekście sportowców, osób na dietach roślinnych, ponieważ ferrytyna będzie pokazywała nam, jak wygląda gospodarka żelazem w naszym organizmie. Jeśli mamy obniżony poziom ferrytyny, no to możliwe, że mamy pewne uszczuplone zapasy żelaza w naszym organizmie i to jest bardzo istotny element. Warto zwrócić uwagę na poziom TSH, ponieważ choroby tarczycy również no niestety dziesiątkują nasze społeczeństwo. Podobnie jak w przypadku insuliny w zasadzie, no to szczególnie powinny zwrócić uwagę na to badanie osoby z nadmierną masą ciała, szczególnie jeśli obserwujemy problemy z redukcją masy ciała, ponieważ no, jest to pewna predyspozycja do tego, że mogą być jakieś nieprawidłowości u osób na przykład z nadwagą czy otyłością, ponieważ jeśli obserwujemy problem z redukcją masy ciała, no to obniżony poziom TSH, problemy z tarczycą mogą spowalniać po prostu nasz metabolizm. W kontekście funkcjonowania nerek warto oznaczyć poziom kreatyniny, natomiast w kontekście funkcjonowania wątroby i dróg żółciowych dobrym wskaźnikiem są próby wątrobowe, czyli ALT, AST, ALP czy GGTP. Dodatkowo analiza ogólna moczu, która również zwraca uwagę na to, w jakiej kondycji są nasze nerki i drogi moczowe. No i również to, o czym warto wspomnieć, to oznaczenie poziomu metabolitu witaminy D, po to, żeby wiedzieć, czy nie występują u nas niedobory. Jeśli tak, to wówczas konsultacja lekarska i dobranie odpowiedniej dawki witaminy D. Na koniec chciałbym zwrócić uwagę na dwa krytyczne punkty. Punkt numer 1 to to, że dietetyk nie odpowiada za za to, żeby dawać jakiekolwiek diagnozy. Dietetyk powinien się orientować w tym, jak interpretować wyniki badań, natomiast nie jest on od tego, żeby przekazywać informacje na przykład o tym, że pacjent ma insulinoporność, że pacjent ma cukrzycę, ponieważ to jest rola specjalisty lekarza. Nie wchodzimy w kompetencje lekarskie, dietetyk jest od tego, żeby wiedzieć, jak interpretować te wyniki badań, ale nie on stawia diagnozę. Drugi krytyczny punkt to higiena przygotowania do badań krwi. I tutaj 5 w zasadzie najważniejszych punktów. Wykonujemy te badania na czczo, no i zazwyczaj znajdziemy informację o tym, żeby było to 12 godzin nieprzyjmowania żadnych pokarmów. Dzień przed badaniem unikamy spożywania alkoholu, wykonywania intensywnej aktywności fizycznej. Ostatni posiłek powinien być również lekki, nie może obfitować w tłuszcze i cukry. Natomiast bardzo też ważny punkcik, przed badaniem można wypić niewielką ilość wody. I nawet się zaleca, żeby dzień przed i właśnie chwilkę przed badaniem, żeby napić się trochę tej wody, dzień wcześniej dbać o to nawodnienie, bo czasami może być problem po prostu z tym, żeby pobrać krew od pacjenta, a czasami jeśli robimy sobie kompleks badań, no to niestety nie będzie to nic przyjemnego, jeśli będziemy musieli chwilkę czekać, napić się wody po to, żeby ponownie dokonać próby pobrania krwi ze strony pielęgniarki. Także zwracam też na ten element uwagę. Podsumowując krótko ten temat, nie jest tak, że idąc do dietetyka musisz koniecznie mieć ze sobą wyniki badań, natomiast dietetyk powinien zwrócić Ci uwagę, jakie badania warto wykonać, jeśli robiłeś je dawno. Jeśli masz świeże wyniki badań, super, weź je do dietetyka, to pomoże wtedy dietetykowi w tym, żeby zobaczyć, w jakim stanie zdrowotnym jesteś. Warto wykonywać podstawowe badania, o których mówiłem w tym odcinku, minimum raz do roku, nawet raz na pół roku. Warto mieć swoje zdrowie pod kontrolą. Pamiętaj również o odpowiedniej higienie przygotowania do badania, o czym mówiłem na końcu odcinku. Więcej wartościowych materiałów i informacji znajdziesz na Facebooku i Instagramie Dietetyk przy kawie. Tam możesz zadać nurtujące Cię pytania i podzielić się spostrzeżeniami. Do usłyszenia w kolejnym podcaście i oczywiście pysznej kawie.